Witam Was serdecznie. Luźna niedziela w Dżakarcie. Nie taka luźna, bo Zelinko jest w pracy. Zelinko jest w pracy, tam tutaj możecie zobaczyć. E, zobaczyć sobie te góry. Taki mamy widok. Nie ma smogu. Niebo eleganckie nad Dżakartą. Pierwszy problem, jaki się pojawił, to musimy iść do sklepiku, bo Dila nie ma klucza i śpi, śpi na ławce obok sklepu. Zgubił klucz. Wczoraj pojechał w nocy grać sobie w Badmintona. No i zgubił klucz i teraz musi spać na ławce przed sklepem. <laughs> Chociaż widzę, że tam baner jest wyciągnięty, potykacz. Może nie zdążył go wczoraj schować. Idziemy zobaczyć, co tam Dila wymyślił. Także pierwszy problem w niedzielę. A drugi problem to wam powiem taki, że wczoraj sobie tak na wieczór mam kiszone buraczki i tak sobie tego wypiłem sobie trochę tego soku spod buraków kiszonych. No i mnie trochę pogoniło rano. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, idę do sklepiku i czekam na Zelinku. Zobaczymy, czy będzie miała ochotę cokolwiek dzisiaj robić. Jeżeli nie, no to z kronikarskiego obowiązku wrzucam wam budowę. Na budowie pusto, dzisiaj niedziela, ciepło zresztą dosyć. Temperatura, no w miarę taka. Sąsiadów, sąsiadów cicho, cisza i spokój. Także zapraszam was na prawie luźną niedzielę. Do zobaczenia. Czy Dila się włamał? E, zamknięty jest sklepik. A zapomniał wstawić tego. O, siedzi tam. Całą noc siedzi i się bawi na telefonie. Tak jest przejęty zabawą, że nawet nie wie, że tu przyszedłem. Nice, huh? Busy?
Yeah.
What do you want to say?
Sleeping.
<laughs> Good. To jest the bukato, bukatoko, eh? No, także zrobiłem zdjęcie licznika, tak, w, w ramach. <laughs> Ale miał na łóżkę, nie? Spał sobie na ławce cały. Dobrze mu.
Widzicie, co tu się dzieje? Jak tutaj stoję, to czuję normalnie, jak powietrze gorące, jak gorące powietrze przechodzi dołem, przechodzi dołem pod balkonem. Znaczy pod balkonem. Tutaj między tym.
A to znak, to znak, że zbliża się wieczora, wieczorowa pora. Monsun wieczorny się zbliża. Zobaczcie, jaka ładna pogoda. Nie otwieram balkonu. Jest ładnie słonecznie i zobaczcie, jak wieje. No, przestało. Niedziela się dzisiaj nic nie dzieje. Zelinko przyszła z pracy i Zelinko przyszła z pracy i się nic, nic ciekawego nie dzieje. Sobie odpoczywa. <laughs> Przed chwilą się poruszało. O, zobaczcie. Aż słychać. Wiatr jest prosto w szyby tutaj. Wiatr jest prosto w szyby. I dlatego taki, dlatego tak, tak wieje. No, także pora monsunów. No, dużo to nie dało. Dużo to nie dało, ale pozdrawiam Was serdecznie.
Indonesia. Remember when I play this one, the big one in front of the hospital? When we when I have to ouch.
Hmm. Witam Was ponownie. Bebinko jest w domu. Obudziła się i zrobiła takie, zrobiła takie. Odgrzała w mikrofali, tak pod, pod folią, takie kluski z czekoladą. To się robi na parze, normalnie się je gotuje i to jest Chinese, jest?
Asian.
A, azjatyckie, azjatyckie takie kluski z czekoladą i z white flower. Widzicie, to jest klucha z czekoladą. Ja już się uciapałem cały. O, to się tak czekolada w środku jest ciepła. O, widzicie, to tak. Takie coś to jest. Zaraz posmakujemy. Takie pampuchy z czekoladą, nie? Takie jak nasze te... Zaraz zresztą zobaczymy. Ciasto jest takie jak nasze te pampuchy i tak lekko, lekko słodkie te ciasto jest. Lekko słodkie, jak to na, u nas na parze takie pampuchy się robi, nie? O, takie czekoladkowe. I ogólny smak. Hmm, dobre. Ogólnie dobre, ale czekolada tutaj na, na spodzie się przyjarała.
Bo to było robione w mikrofalówce i uważajcie, jak topicie czekoladę w mikrofalówce, dodajcie trochę mleka albo śmietany, bo jak nie, to się wam spali. I tutaj czuć, jak się trochę spaliła czekolada. No i tak już płynie nam czas. Nie wiemy, co jeszcze będziemy jeść. Um, tak się nudzimy, tak jak taka niedziela, taka, taka, no znaczy u nas już jest godzina piętnasta i tak nam leci i czekamy do wieczornego streamka. Kto nie oglądał streamka, to niech sobie, niech sobie wejdzie. Będziemy rozmawiali o, ryb, o rybach. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam. Babinko będzie gotowała mochi. Sezamowe mochi. To takie Japanese, yes?
Yeah.
Japońskie, japońskie, what is inside?
Black sesame.
O, czarnym sezamem w środku. Dzisiaj to się tak, tak gotuje jak nasze, jak nasze pierogi albo kluski. Wrzucacie na wrzątek, czekacie, aż wypłynie i zobaczymy, co będzie, co będzie w środku. To jest mąka biała, mąka ryżowa, tapioka, różnych, różnych takich rzeczy używają jako ciasto. A w dużej części jest to mąka, tapioka z mąką ryżową, ale zdarza się też z mąką pszenną, białą naszą mąką. Zobaczymy, zobaczymy, co to z tego wyniknie. Otóż mamy ugotowane mochi. Talerzyk jest brudny od tamtego wcześniejszego pampucha. Dla hejterów. O, mochi mi się przykleiło. Zobaczcie, jakie klejące się zrobiło. Why is so sticky?
Because it's mochi.
A, mochi should be sticky?
Mm-hmm.
To ja nie wiedziałem, to zobaczcie, to mochi jakie sticky.
Because it's sticky rice.
Pum, pum, pum.
Not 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 tapioca, but
A, to z, z mąki ryżowej zrobione. Sticky rice. Pum, pum, pum. Dobra. Obadamy, jak to smakuje. Ja to powiem wam, że nie przepadam za tymi. To tak jakby u nas zrobić, to, to jest kluska ryżowa z, o, z czarnym sezamem, o, ale to ładnie pachnie. Ładnie pachnie. Nieładnie wygląda, ale ładnie pachnie. Ten sezam, powiem wam, zrobiony na słodko. Mhm. Smakuje jak cukier Jak cukier z czarnym sezamem. No i to oczywiście się nie je tak jak ja to jem, tak się nie babrze, tylko zjada się, zjada się całą taką kluchę, widzicie? I ona zawinięta jest w tym klejącym ryżu.
It's nice.
I zjada się całą taką kluchę, a nie babrze się tak jak ja. Ja to babrzę, bo chciałem wam pokazać, pokazać w środku, jak to wygląda. Także, no tak to wygląda. Niezbyt apetycznie, nie? Jakby się jaka ameba rozwaliła. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Zobaczcie na ten widok. Widzicie ten widok? Jak nie ta Dżakarta, nie? Powiem wam tak. Wiatr, wiatr jest taki fajny, przyjemny, chłodnawy, ale słońce otwarte robi swoje. Nie jest za chmurami. Nie jest za chmurami. Wiatr jest bardzo, bardzo przyjemny. Ale jednak zdradziecko trochę stać na słońcu, bo może was popalić. No i ogniska, ogniska zaczynają się kopcić. Tu widzicie, tam widzicie, tam widzicie, palą, palą śmieci z całego tygodnia. Wszędzie się pali. Tam widzę helikopter lata, coś, jakaś impreza się dzieje, bo dosyć głośno jest. Tam widać skały, ale wulkanów z tamtej strony nie widać. I tak leniwie płynie nam niedziela. Pewno wy też mieliście takie niedziele. Pewno też mieliście takie niedziele. Eee, takie niedziele nudne trochę. No nudne jest, no bo co zrobić? Nic nie zrobić. Pozdrawiam serdecznie.